Ja to się chyba powinnam przebadać, jeżeli chodzi o skłonność do różnych kompulsywnych zachowań, bo wstałam rano i obcięłam sobie włosy. Tak. Jak na to, jakim jestem ostrożnym i takim rozważnym człowiekiem, to czasami mi takie rzeczy przychodzą do głowy, ale tylko w takich prostych, durnych sprawach, jak na przykład włosy, nigdy w jakichś takich bardzo poważnych. Postanowiłam jeszcze, skoro już je przycięłam, przefarbować. Dawno już nie farbowałam włosów w domu, wybrałam L'Oreal Preference 621 i chciałam 611 z Excellence, żeby był taki bardziej wpadający w szary, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Włosy odrosną, mam nadzieję. Kiepsko u mnie w Siemianowicach z taką kategorią ubrań do malowania mieszkania, czyli <laughs> do wyrzucenia, więc ubrałam sobie po prostu koszulkę, w której czasami śpię. Chyba Wam nie będę pokazywać całego procesu farbowania, bo na pewno będę to robić bardzo, bardzo nieprofesjonalnie, aczkolwiek miałam w swoim życiu już różne przygody z farbowaniem, na przykład z rozjaśnianego blondu do moich naturalnych włosów wróciłam sama i poszło mi to lepiej niż wizyta u fryzjera, która mi włosy w międzyczasie spierniczyła, więc nie mówię, że jestem mądrzejsza od fryzjerek, bo absolutnie nie jestem, czy od fryzjerów, którzy się na tym znają. Ale wiecie, jeżeli chodzi o to, że wyjdzie mi brzydki kolor włosów, czy że włosy się trochę podniszczą, no to powiedzmy, że jestem w stanie to ryzyko podjąć. A ty też się farbujesz? Chodź! Jak myślicie? Czy Felka powinna pozbyć się rudych refleksów? Felunia? Nie, ty masz piękne włosy. Jesteś piękna. Piękna jesteś niesłychanie. Kto to jest tu w aparacie? Nie patrzy się na siebie. Moja myszunia. Uciekaj stąd. No dobra, farba nałożona. Zobaczymy, co się stanie. Profilaktycznie będę się trzymać z dala od tego mojego białego fotela w koguty. Myślę, że to jest dobra opcja. Ojej, jak ja wyglądam. Ja nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało, zwłaszcza z moją cerą, która aktualnie nie jest w najlepszym stanie. No i jest! Nowy kolor. Bardzo mi się podoba, aż jestem sama w szoku, bo myślałam sobie, że może to jest jednak durny pomysł, jak już siedziałam z tą farbą na włosach, ale bardzo mi się podoba i przypomina mi trochę odcień, oczywiście w zależności od światła on różnie wygląda, ale przypomina mi trochę odcień, który miałam na głowie, jak wydawałam e-booka i on jest na okładce e-booka.
Powinnam to oznaczyć teraz jako autopromocja, ale to nie o to chodzi. No, ale jestem zadowolona i tak się zajęłam tym farbowaniem i tym wszystkim, że nie zorientowałam się, że muszę już jechać do Krakowa. Jeszcze szybkie spojrzenie na odcień w takim normalnym świetle, nie przy oknie w pokoju. Jest taki chłodny. Ciekawa jestem, jak się będzie wypłukiwał. No, ale mi się podoba. Ale jaja.
Jestem już w Krakowie i idę sobie spacerkiem do kancelarii, bo jest piękna pogoda, a ja mam jeszcze chwilę czasu. Skoczyłam sobie jeszcze po drodze do Żabki po wodę. Powinnam wozić ze sobą w butelce. Nie jestem fanką kupowania wody w jednorazowych butelkach, ale z drugiej strony w domu też same wszystkie baniaki mam plastikowe i tak sobie myślę, jeżeli macie do polecenia jakieś fajne szklane butelki, to dajcie znać, bo chciałabym zacząć sobie wozić wodę w szklanej. To jest, moi drodzy, szkieletor, nie do uwierzenia. Ci z was, którzy mieszkają w Krakowie, na pewno kojarzą. Przez całe lata straszył nad Krakowem, a teraz jest wyremontowany i wykończony. Koło Ronda Mogilskiego mamy jeszcze Szpital Uniwersytecki i Operę Krakowską. Ale piękne słońce. Wyszłam z kancelarii, jeszcze jest jasno. Dawno nie wyszłam o takiej porze. Ale pięknie.
Mamy dzisiaj Dzień Kobiet i nie liczę na kwiaty. Mój facet nie kupuje mi kwiatów. I chciałabym tu zaśpiewać I can buy myself flowers, ale też nie mogę. A to z uwagi na <laughs> Felkę i na Dyzmę. I śmiałam się, że od kiedy zamieszkaliśmy razem i Lojerek zobaczył, że potem te kwiaty muszą lądować gdzieś u góry na szafie albo w łazience, no to bardzo rzadko dostaję kwiaty, ale dostałam już mój prezent na Dzień Kobiet i dostałam dwie książki Stevena Hayesa, W pułapce myśli i Umysł wyzwolony. Tę książkę polecała mi moja promotorka. Dotyczy ona terapii ACT, terapii akceptacji i zaangażowania. Tu jest druga książka Stevena Hayesa, też no, o podobnej tematyce. Jestem ich bardzo, bardzo, bardzo ciekawa i bardzo te książki chciałam kupić. I to nie są jedyne książki moje w tym temacie i nie jedyne moje książki Stevena Hayesa, bo Steven Hayes jest też współautorem tej książki, którą chyba już kiedyś Wam pokazywałam. W ogóle moja książka, moja półka takich książek około psychologicznych rośnie. Lojerek jeszcze tak ładnie wręczając mi ten prezent powiedział, że Wiem, że nie jest to może taki prezent bardzo pasujący do okazji i wyglądający bardzo romantycznie, ale chciałbym Ci pokazać, jak bardzo doceniam i wspieram Twoje pasje. I to było turbo, mega romantyczne. W ogóle uważam, że książki to są bardzo romantyczne i bardzo sexy prezenty. Zwłaszcza te o lęku i stresie. <laughs> Dajcie znać, co sądzicie. Kupiłam sobie ostatnio gąbeczkę do podkładu w Action i kosztowała, nie pamiętam już, chyba 4 albo 5 zł. Jest naprawdę super. A miałam wcześniej z Rossmanna takie czarne. Miałam jedną taką czarną, nie pamiętam z jakiej firmy i była ekstra. No chociaż oczywiście tam była 2 czy 3 razy droższa. Ale potem chciałam sobie kupić taką samą i kupowałam różnych firm te czarne gąbki z Rossmanna i żadna to nie była ta, wszystkie były twarde, a ta jest fajna, miękka. Także no, super. Jeszcze ma ładny kolor, ale widać na niej bardzo podkład, więc trzeba dbać o higienę. To jest plus. Biorę się do pracy, bo mam jej dzisiaj sporo i sporo mam też takiej pracy prawniczej, więc siedzenie, robienie researchu, pisanie pism. Wypisałam sobie całą listę zadań w zeszycie dzisiaj, w takim analogowym, żeby już nie sięgać po tablet, to raz, bo najczęściej na iPadzie sobie spisuję takie rzeczy. A dwa, że mam ostatnio taki cięższy czas i felka. I gorzej mi się pracuje wtedy, więc muszę się trochę bardziej pilnować z tymi rzeczami, które są do zrobienia. Ubieram kaptur na głowę, bo lubię pracować w kapturze i zobaczymy, jak mi pójdzie ta praca. Jak mi nie pójdzie, to będę musiała sobie jakąś kawkę może zrobić albo coś.
Idę właśnie odebrać prezent na Dzień Faceta, na Dzień Mężczyzny dla Lojerka, ale muszę Wam się do czegoś przyznać. Prezent jest dla niego, ale też trochę kupiłam go z myślą o sobie. A na Dzień Mężczyzny Lojerek dostał taki super zestaw z Harry'ego Pottera i mówiłam, że to trochę zestaw dla niego, trochę dla mnie, bo pewnie będę z przyjemnością na niego patrzeć. Lojerek też zaproponował, żebym z nim może ułożyła ten zestaw i nie wiem. No nie wiem, czy jesteśmy już na takim etapie związku, żeby dzielić się ze sobą Lego. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ostatnio byliśmy w Dąbrowie Górniczej w fabryce klocków i Lojerek wtedy kupił takie 4 klocki, żeby sobie zacząć kompletować zestaw ze statkiem kosmicznym. I jak widzicie, statek już jest na bardzo zaawansowanym etapie. Lojerek nadal wyszukuje kilku klocków, których mu brakuje. A w międzyczasie Postanowił też odbudować taki zestaw z lat 90. i szuka sobie klocków i sobie ten zestaw buduje.
Kuźwa, przecież wczoraj była wiosna. Taki piękny widok mamy z okna na osiedle. Jedziemy do Krakowa, ale ja póki co zajęłam strategiczną <laughs> pozycję w samochodzie. Zaraz się elegancko rozbiorę, żeby mi na trasie nie było gorąco, żeby pas dobrze zapiąć i tak dalej. A Lojerek w tym czasie odśnieża. Jakiś podział obowiązków w związku musi być. No i akurat my mamy dzisiaj taki, że Lojerek dzisiaj zrobił śniadanie, posprzątał mieszkanie, a ja pomalowałam paznokcie, a teraz siedzę wygodnie sobie na fotelu. Spoko. Będziemy tradycyjnie po drodze słuchać podcastu amerykańskiego. To jest taka nasza tradycja, jak jeździmy do Krakowa, jak tylko są jakieś nowe odcinki, a jak nie, to słuchamy jakichś starszych, zaległych. Ale słuchaliśmy ostatnio pierwszego odcinka o więziennictwie w Stanach. Ja ciut przysnęłam, bo mi się na trasie zawsze najlepiej śpi. Ale odcinek był bardzo ciekawy i dzisiaj będziemy oglądać drugi z tych odcinków. Polecam wam podcast amerykański, jest mega. I te odcinki o więziennictwie w Stanach i o takich patologiach z tym związanych też bardzo serdecznie polecam. Bardzo, bardzo ciekawe odcinki. Coś mi się stało z balansem bieli w tym aparacie. Muszę to poprawić, bo ani ja nie jestem taka czerwona, ani moje włosy nie są takie czerwone. Patrzcie, jaką różnicę robią same ustawienia aparatu. Niesamowite.